It's going to be a fine night tonight.
Niedawno zrobiłem filmik Zaginione gry sieciowe, gdzie omawiałem nie tylko niedostępne dzisiaj gry sieciowe, co gry z praktycznie zerową dokumentacją na ich temat. Ostatnio było 6 przykładów, dzisiaj kolejne 6. Zapraszam. No tak z 15 lat temu wprowadzono gierki na serwisach społecznościowych jak Facebook, Nasza-Klasa. Jedną z takich gier było oczywiście Icy Tower 3D, czyli bardziej rozbudowana wersja poprzednich gier Icy Tower z bardzo bogatą historią. Zasady tej gry są oczywiste. W tej wersji konkurowałeś ze znajomymi, których miałeś na Facebook, na wyniki, ubierałeś swoją postać, za dowolny wyczyn, na przykład 200 combo, dostawałeś jakieś ekskluzywne wdzianko, albo czapeczkę, czy jaki tam chuj. No i było więcej roboty niż w pierwotnym Icy Tower. Ja lubiłem eksplorować, jakie są tekstury kolejnych pięter. Były zarówno wieże do odblokowania, co miały zajebistą muzykę w tle. Posłuchajmy zresztą. Mhm. Oh, damn. Szczerze, zaskoczyły mnie requesty, że ten facebookowy Icy Tower jest lost. Ale faktycznie, nie ma tego na Facebooku, a Nasza-Klasa została zamknięta 2 lata temu. No to gdzie masz w to zagrać, nie? Szukałem wzdłuż i wszerz. Jedyne, co się ostało na Flashpoincie, to demówka, która ma ograniczenie do 200 piętra, przy którym pojawia się odnośnik, że w pełną wersję zagrasz na Facebooku. No dobra, to kliknijmy.
Nie usunęli mi, nie!
No i to tyle w sumie. Heyah miało dużo ciekawych kampanii reklamowych, co nie? Tak jak ta z czerwonym kapturkiem, która w pierwszej wersji kończyła się tak.
Grosze za SMS-a w sieci to zawsze 3 grosze.
Ze względu na brutalność tej sceny zainteresowała się tym Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji. No kurwa, to ty? To twoje kurwa! W efekcie <laughs> druga wersja reklamy wygląda, jakby ktoś to zedytował w Windows Movie Maker. Kurwa, i tak, to jest oryginał, co był w telewizji legit. Według mojego serdecznego kolegi Milos Kamilos w 2005 roku na stronie internetowej Heyah był swego rodzaju programik umożliwiający wklejenie swojego zdjęcia twarzy na mordę czerwonego kapturka z tej właśnie reklamy telewizyjnej. A faktycznie są dowody, że coś takiego było. Czyli bardzo podobny case do tej gry Flash od Breaking Bad, co też jest Lost, albo do tych popularnych w tamtych czasach usług, jak Gdzie wstawiałeś mordy swoich kumpli na przykład, do jakiegoś nagrania, co tam było do wyboru. Oczywiście jako, że to, no to od Heyah, co było na stronie, jest Lost i nie ma żadnych nagrań, gdzie ktoś tego użył. No, nie mam przez to niczego więcej do pokazania w tym temacie.
Lot się kurwa ode mnie odpierdol!
Sorki, że nie na temat. Powiedzcie, czy kojarzycie ten utwór? 2 lata temu pewien użytkownik na forum poświęconym muzyce zapostował ten fragment, znalazł go gdzieś w starych plikach na kompie, prawdopodobnie myśląc, że ktoś na luzie mu poda, co to za piosenka i tyle. Tymczasem okazuje się, że nie ma nigdzie po niej żadnego śladu. Nieznany jest autor, gdzie to nadawano, czy rok produkcji. Wiele osób tego szukało. Gdyby nie ten post, ten utwór muzyczny zaginąłby w czasie, co najwyraźniej miało miejsce przez jakieś 20 lat. Często podawaną teorią jest, że piosenka pochodzi z reklamy telewizyjnej, na przykład reklamy kosmetyków. Inni spekulują, iż ze względu na specyficzną wymowę wokalisty słów po angielsku, piosenka mogła być stworzona przez jakiś label w Japonii bądź Brazylii. No, wiadomo, że to utrudnia znalezienie jej. Oto moja teoria. Utworu nie da się nigdzie znaleźć, bo jego autorem może być osoba, która to dodała, robiąc nas wszystkich w balona. Ale mam nadzieję, że moja teoria jest błędna, a w przyszłości odnajdziemy całość, bo jest to bardzo interesujący case. Ze wszystkich zaginionych gier, jakie omówiłem, w to chciałbym zagrać najbardziej, chociaż ten jeden ostatni raz. Ale od początku. W 95 roku powstała gra komputerowa o nazwie.
Achtung, die Kurve.
Jej zasady są proste. Toczysz za sobą ścieżkę, co nie? Twoim zadaniem jest nie wpaść w ścianę, w ścieżkę przeciwnika, ani w swoją ścieżkę, no i ten, kto przetrwa najdłużej, zdobywa punkt. Wzorując się na tej grze, lata później powstało flashowe Curve Fever oraz bardziej rozbudowane Curve Fever 2, co miało multiplayer. Grało się po 6 osób, teamówki po 4, zbierało się bonusy na przyspieszenie, spowolnienie, zmianę grubości linii i tak dalej. Miałeś rangę, prosy miały powyżej 1300 jak ja.
Mama Luigi?
Sklep mogłeś sobie kupić jakiś pattern albo ikonkę. Ta gra miała nawet własne radio. Ciekawe, co teraz tam leci.
Co? Skąd oni to mają? Te 9 czy 10 lat temu popularne było nagrywanie filmików na YouTube z tej gry.
Hey guys, and welcome back to some more Curve Fever with the Sidemen.
W Polsce też. U nas oczywiście była wirtuozeria komedii, bo youtuberzy zamiast Curve czytali kurwę.
Gram sobie w kurwę Fever.
Po kilku latach stworzono część trzecią. Curve Fever Pro, gdzie dali za dużo takich niepotrzebnych, pokićkanych dodatków, jak strzelanie z rakiet. To nie jest potrzebne. Lobby jest niewygodne, brzydsza stylistyka, bo w dwójce wszystko było minimalistyczne i łatwo było się potem poruszać. W celach promocyjnych części trzeciej wyłączono serwery do Curve Fever 2. Ech, no niestety. It's over. W roku 2009, jeżeli mnie pamięć nie myli, w pierwszy dzień wiosny w serwisie Nasza-Klasa była gierka Topienie Marzanny. Była ona dostępna do zagrania 1, góra 2 dni. Zadaniem było bodajże trafienie w celownik, czy coś takiego. Za poprawne ukończenie gry otrzymywało się naklejkę na profilu. A w tamtym czasie, aby mieć jakąkolwiek naklejkę, ktoś musiał ci ją kupić za SMS. Dziewięcioletniemu mi zależało na kolekcjonowaniu naklejek na naszej klasie, dlatego to było na wagę złota, bo ta marzanna, no to była ekskluzywna naklejka, w dodatku za darmo. Ech. Teraz tak, wspomniałem już o tym 2 lata temu przy okazji filmiku Polskie Lost Media Iceberg. I mimo upływu 2 lat nadal nikt poza mną nie potwierdził, czy to pamięta. Nie zachowało się ani jedno nagranie tej gry, nie zachował się ani jeden screen z tej gry, nie znaleziono żadnego artykułu na ten temat, nie znaleziono żadnego zapisku archiwalnego, gdzie ktoś ewentualnie na jakimś forum by o tym dyskutował. Update w trakcie montowania. Zachował się do dzisiaj jeden wpis na Zapytaj Onet dotyczący tej marzanny, który wyświetla wam się na ekranie. Ale nic więcej nie znaleźliśmy. Nawet nie znalazłem grafiki tej naklejki, tej, którą otrzymywało się za ukończenie gry. Zatem jedyne, czym możemy się posiłkować, jest moja pamięć. Pytanie do was. Czy ktokolwiek z was to pamięta? No i za dostarczenie mi jakiegokolwiek dowodu, że to istniało, będę wdzięczny za pomoc.
Skoro już mowa o naszej klasie, to czy wiedzieliście, że w 2010 roku podczas trzeciej edycji Mam Talent była tam możliwość głosowania na jednego z finalistów?
Spierdalaj. Spierdalaj. Spierdalaj.
Tutaj jest ciekawy przypadek, bo znalazłem z nie wiem, tylko 10 nagrań dowodzących, że gra istniała. To był advergame autorstwa Actimel, znajdujący się pod adresem www.drużynaactimela.pl. Ale dzisiaj lepiej nie odwiedzajcie tej witryny. I ja w to osobiście nigdy nie grałem, więc zapytamy widza, który zaproponował entry, o co biega. Byku, na czym polegała ta drużyna Actimela? Widziałem, że budowało się tam jakieś miasto w kosmosie, nie?
Tak, kosmiczne miasteczko, gra typu City Builder. Odblokowało się różne budynki, zbierając właśnie taką walutę specjalną. Gra też miała system znajomych, przez co można było odwiedzać miasteczka znajomych. Później zaczęli dodawać minigierki.
Aha, spoko, nie wnikam. Bardziej interesuje mnie kubek. Wspomniałeś w komie, że wygrałeś kubek za pomocą tej gierki, jo?
W 2012 chyba roku Actimel zorganizował konkurs, kto zbierze największą ilość tych właśnie kryształów. Właśnie nagrodą główną było za ten kubek. Bardzo ambitny ja zaczął je zbierać na potęgę w domu po szkole, czy nawet na szkolnym komputerze.
Masz go nadal?
Kubek jeszcze posiadam, aczkolwiek niestety tracił swój nadruk. Pierwotnie tam nadruk przedstawiał trzy główne postacie.
A, czyli korporacja zrobiła ci najtańszy nadruk. No, widzimy się po przerwie, widzowie.
Cześć, jeżeli lubisz moje filmy, to zapraszam Cię do wspierania mnie na Patronite. Link w opisie.
Musiałem nas tu skryć, aby nikt tego nie usłyszał. W poprzednim materiale mówiłem o grach Java, w które grało się na starych telefonach sprzed 15 lat, jak Sony Ericssony bądź Nokia. I w okolicach 2008 roku oglądałem na Hyper reklamę w telewizji jednej z takich gier.
Dzwonki, tapety, gry Java.
Jako dziecko byłem przerażony późno w nocy, bo reklama miała dosyć mroczny klimat. Niestety w internecie wtedy, jak i dzisiaj, nie znalazłem tej reklamy, ani też informacji o samej grze. Nazywała się G00nde. Nie mogę przytaczać jej treści i zastanawiałem się, czy to omawiać. Natomiast tamtego dnia kupiłem tę gierkę na komórkę i do dzisiaj zachowała mi się instalka ze starego Sony Ericssona. Jako że jest to Lost Media, udostępniam instalkę w opisie. Jeżeli macie jakiś stary telefon w szufladzie, co nadal działa oczywiście, możecie to obczaić.
Powiedziałbym, że w tych latach był prime popularności gier społecznościowych. Club Penguin, Movie Star Planet, Panfu, Pet Party. Było również timik.pl, które istniało jeszcze przed Panfu, ale nie było tak rozbudowane jak Panfu. Zachowało się po tym tak. <clears throat> Forum o Timik, ok. Archiwalne nagrania na YouTubie czy gdzieś, wiadomo. I save'y na Web Archive, które są najważniejsze. Tylko tam jest rozpiska lokalizacji i mapa, i blog. Niech mnie dundre świśnie. <laughs> Tworząc swój pokój, mogłeś użyć grafiki ze swojego komputera. I na bank nieraz ktoś wklejał w swoim pokoju albo no nie ma chuja, że nie. Potwierdza to nawet mój kumpel, który w to grał w roku 2007.
Zaraz, czyli ty w to nie grałeś?
No nie.
Spierdalaj.
Największym komunikatorem w latach 2000 było niewątpliwie Gadu-Gadu.
Z Polski.
<clears throat> Celebryci to reklamowali, mieli swoje boty, tak jak ten infobot, co dostarczał newsy na bieżąco. Założyli serwis społecznościowy, mający na celu konkurowanie z grono.net czy Naszą Klasą. Własne radio. Ciekawe, co teraz tam leci. Co? Znowu? Nie, no nie wierzę. Pamiętam też w 2009, jak ci się wyświetlały te reklamy u góry w okienku z czatem, co nie? To natrafiłem wówczas na nietypową reklamę przenoszącą cię do filmiku na YouTube. A ten filmik na YouTube to była polska parodia popularnej w tamtym okresie reklamy Axe z Chocolate Manem.
Mówią o nim Chocolate Man.
Skąd się wziął Chocolate Man, który zdążył się już dorobić tak gigantycznej rzeszy fanek w internecie?
No, dlatego pozwoliłem sobie przypuścić, że na bank musieli też wtedy coś wprowadzić typu gry gadu-gadu, dostępne tylko na komunikatorze czy coś. I dobrze kminiłem, bo istniało coś takiego w tamtych latach. Faktycznie. Gadu gry. Między innymi jakaś gra o piratach. Znalazłem z niej jeden gameplay, gdzie ktoś nas zaprasza na krótki filmik. Ale niewiele się w to zagłębiałem. To chyba nawet gry, co były na Facebooku, także... Dobra, to koniec. Omówiłem jednak 9 tematów. Wygląda na to, okej. Subskrybujcie, a ja kończę dzisiejszy filmik, bo mam tego dosyć. Ech.